Co pewien czas do szerszej publiczności powraca temat telegonii. Telegonia w sporym uproszczeniu określa możliwości energetyczne zapisu pozostawionego w ciele kobiety podczas seksu z mężczyzną. Powszechnie dla tej teorii twierdzi się, że pierwszy partner jest tym najbardziej znaczącym dla całego życia kobiety, gdyż to właśnie jego zapis energetyczny pozostanie w niej na zawsze i będzie wpływał na cechy osobowości, jak i wyglądu jej przyszłych dzieci. Cześć, mam na imię Izabela Skarzynska i jestem mentorką duchową, nauczycielką Reiki, terapeutką energetyczną oraz autorką książki The Magic of Healing Touch. Pomagam moim klientom uwolnić głębokie przyczyny uszkodzeń ich organizmu na poziomie emocjonalnym, mentalnym, duchowym oraz fizycznym. Dzisiaj chciałabym omówić z Tobą temat i zagadnienie telegonii. Być może już kiedyś słyszałeś, słyszałaś o tym pojęciu, a być może jest to coś dla Ciebie całkiem nowego. A więc zajmijmy się tematem telegonii. Telegonia a prawo pierwszej nocy. Dawniej pilnowano, aby kobieta wychodząca za mąż była dziewicą. Było też prawo pierwszej nocy w celu uszlachetnienia dzieci, aby miały lepszą krew niż ich biologiczny ojciec. Wszystko dlatego, że przypadkowy ojciec mógł być lekko duchem i naznaczona jego energiami młoda kobieta mogła mieć niesforne dzieci, kontynuując jego program. W telegonii istotnym czynnikiem jest przekaz ładunku energii o zapętlonej formie, którego w uproszczeniu zwiemy rotą. Przedstawia ona kompletną informację na temat partnera. Energia podczas stosunku zawijają się w czakrze sakralnej i informacje wypływają do dantien, energetycznego ośrodka przedstawiającego między innymi materialną formę zachowań. To właśnie wtedy energie partnera tworzą ślad, który będzie oddziaływał na zarodek, gdy ten zacznie się tworzyć. Nie oznacza to jednak całkowitej kopii energii partnera. Pierwszy zapis zwykle jest całościowy, gdyż matryca wciąż czysta jest w stanie przyjąć każdy element. Każdy następny partner będzie tylko dodawał energii już istniejącym elementom lub dokładał nowe, których nie mieli poprzedni partnerzy. Jeśli kobieta źle dobrała sobie parę, to zapisy na jej matrycy najczęściej będą szły w stronę głównej osi charakteru jej partnerów. I dziecko będzie przejawiać podobne cechy, jak również sposób ich przejawiania, na przykład w gniewie psu, psuć przedmioty czy krzyczeć. A więc co, ta, co, o co tak naprawdę chodzi z tą telegonią? Najprościej ujmując, telegonia to zapis powstający podczas stosunku płciowego i jest on modyfikowany podczas kolejnych zbliżeń. To też w przypadku mężczyzn. Mają oni możliwość wpływania na cechy fizyczne i psychiczne potomstwa kobiety, nawet jeśli nie zostaną ich genetycznym ojcem.
Nie oznacza to jednak, że sam mężczyzna nie podlega zapisom swoich partnerek. Kobieta jest zaś w stanie zebrać szeroki wachlarz modyfikujących w różnym stopniu cech osobowości i wyglądu przyszłego dziecka. Te zapisy oczywiście nie służą jej jednak jako wymienne opcje, lecz bardziej jako wzmacniacze tych genów, które przekazuje jej partner, gdy dojdzie do zapłodnienia. I na czym polega w ogóle tak naprawdę proces zapisu telegonii? Schemat zapisu jest bardzo prosty, pomimo wielu procesów, które dzieją się w, właśnie wtedy w obu układach energetycznych kochanków. I podczas seksu jest aktywny głównie układ bursztynowy, który leży pomiędzy czakrą podstawy i czakrą sakralną. I czakra sakralna ma w sobie twórczą moc, lecz podczas seksu rzadko wykorzystuje ją w pełni, gdyż najczęściej staje się w bardzo aktywnym momencie dojścia plemników do komórki jajowej u kobiet oraz orgazmu u mężczyzn. Tak i jasny kontrast reakcji spowodował, że jeszcze kilkaset lat temu kapłan twierdził, że iż kobietom wcale nie jest potrzebny orgazm podczas seksu, aby zakończył się on poczęciem dziecka. Jest to w pewnym stopniu prawdziwe, choć bardzo krzywdzące i w efekcie spowodowało wiele nieszczęść. I w momencie zbliżenia następuje uruchomienie układu bursztynowego właśnie w obszarze czakry sakralnej. Są to czakry boczne, co powoduje integrację fizyczności ze sferą seksualną. Krew napływająca do genitaliów wzmacnia wrażliwość i pobudza układ energetyczny, przez co spiralne wzory na ściankach pochwytują właśnie i stają się znacznie bardziej wrażliwe i zaczynają odbierać zbiór impulsów będących zapisem płynącym prosto z połączenia. I następu-, następnie właśnie wędruje on do góry, gdzie są odbierane przez niewielkie obszary szyjki macicy, na styku pochwy z macicą. Tam zapis jest utrzymywany przez okres około jeden do dwóch tygodni, a następnie przekazywany do dolnego dantien, w którym kobieta przechowuje wszelkie zebrane aspekty, które potem użyje w procesie kreowania zarodka. W ten oto sposób zapis telegonii sprzyja kobietom w, w dobrych cechach i w dobrze dobranych cechach, które oczywiście zechce przekazać potomstwu. I u mężczyzn styk przepływu informacji leży głównie w niewielkim obszarze tutaj poniżej żołędzia. Jednak sam zapis przechowywany jest około dwa do trzech centymetrów w głąb przy podstawie penisa. Pomiędzy tymi obszarami są, podobnie jak u kobiety, spiralne wzory prowadzące zapis energetyczny do celu. I z tego miejsca łączy się z układem bursztynowym własnej energetyki i synchronizuje swoją aktywność z czakrą sakralną. Ta z kolei łączy się z dolnym dantien, które to przechowuje większość zapisów związanych z cechami charakteru oraz wszelkimi podstawami typu wygląd, nacechowanie, zachowanie, wszelkiego rodzaju uwarunkowania i obciążenia energetyczne. I sam punkt zapisu nie jest aktywny, póki nie nastąpi wzwód, a dalej penetracja. I z tej przyczyny telegonia nie dzieje się poprzez dotyk, czy przez przytulanie, czy całowanie, czy jakikolwiek inny kontakt cielesny.
Nie stwierdzono wpływu telegonii również przy stosunku analnym czy oralnym, a więc możliwość zapisu jest ograniczona i wymaga właściwego wykorzystania własnego ciała. I jakość zapisu zależy od jakości relacji. I w momencie na przykład gwałtu lub seksu bez miłości, tylko dolny dantien odczytuje zapis, co powoduje, że przekazywana informacja nie jest pełna i dotyczy głównie wyglądu, jak i niektórych cech charakteru, które można uznać za bardzo cielesne, czyli na przykład wybuchowość, skłonność do lenistwa czy kłamstwa. Niestety większość pozytywnych cech wiąże się z bardziej, bardziej z po prostu ze środkowym i górnym dantien, przez co kochankowie wymieniają między sobą głównie zapis nastawiony na fizyczność i wszelkie aspekty z nią związane. Wyższe dantien otwiera się tylko na, się na zapis tylko wtedy, kiedy tak naprawdę następuje głęboki kontakt na poziomie serca i umysłu. Stąd powstało powszechne założenie, że błędny zapis telegonii można naprawić tylko poprzez właśnie głęboką miłość. I warto też wspomnieć, że w procesie telegonii jeden stosunek seksualny nie przekazuje całego zapisu, ale tylko pewne i niektóre sekwencje. Negatywne aspekty niestety przechodzą łatwiej niż pozytywne, gdyż początkowo przechodzą tylko fluidy ułatwiające wymianę zapisów. Przekazywana kopia wypełnia się sekwencjami za pomocą stale rosnącego w szczegóły szkicu i dlatego wierność małżeńska jest tak bardzo wartościowa. Teraz zajmiemy się telegonią, a prezerwatywami i środkami antykoncepcyjnymi, ponieważ bardzo dużo osób stosuje właśnie środki zabezpieczające, dzięki którym mogą uniknąć ciąży. Więc telegonia słabo współpracuje z różnymi zabezpieczeniami, takimi jak prezerwatywa czy, czy środki antykoncepcyjne. Ich materiał nie tylko nie przepuszcza nasienia, ale i tamuje większość energii napływającej od partnera. I mimo to część zapisu przejdzie z powodu szerszego połączenia. Ścieżka zapisu potrzebuje energii, lecz sam zapis jest odbiciem energii partnera i partnerki. I tym samym kontakt seksualny z zabezpieczeniem to dalej ryzyko przyjęcia zapisu. Zabezpieczenia antykoncepcyjne u kobiet to zupełnie inna kwestia. Dużo część z nich opiera się, właściwie duża część z nich opiera się o wpływ hormonalny, co jest różno, różnoznaczne z oddziaływaniem na energetykę od strony materii. Oprócz spadku libido często towarzyszy spadek energii, a nawet spowolnienie przepływu energii w sporym obszarze brzucha. I w konsekwencji układ zapisu przestaje reagować właściwie i zdarza się, że zapisuje tylko najsilniejsze elementy. Często najmocniej wbijają się właśnie te negatywne, albo przestaje reagować na wyższe czynniki. I szczególnie intensywnie działają tabletki, których chemia czyni naturę bardziej mechaniczną. I energetyka reaguje intensywnie zmianami faz przepływu energii, co przekłada się nie tylko na zapis, ale także i na odbiór percepcyjny wielu subtelnych bodźców. Dokładnie konsekwencje są zależne od konkretnego środka, jego dawki oraz organizmu kobiety. I jakie płyną konsekwencje z telegonii? Skutki telegonii są łatwe do przewidzenia, choć nie można określić jasnych efektów, które nastąpią podczas kształtowania się cech charakteru u dziecka. Zapis telegonii działa bowiem na nie aż do siódmego roku życia. Póki istnieje energetyczna pępowina matki z dzieckiem, do tego czasu możliwe jest przekazanie bardzo wielu aspektów ze wszystkich dantien kobiety, o ile jest świadoma takiej możliwości i dbała o dobór partnerów. I na przykład, co oznacza ta telegonia u kobiet? Czyli na przykład, jeśli kobieta wybierała mężczyzn o profilu buntownika, lenia społecznego lub niestabilnego psychicznie, to zapis najczęściej będzie utrudniał jej dobór odpowiednich cech dla dziecka. Najpewniej wybierając takich partnerów raczej nie myślała o potomstwie, a prawdopodobnie może była na jakimś emocjonalnym koktajlu zakochania. I jedna czy dwie dobre cechy będą przesłonięte przez silne aspekty negatywne lub całą serię słabych zapisów, charakteryzujących się nieporadnością zarówno zdolności społecznych, jak i tych budujących własną osobowość. Czyli mężczyźni dążący do łamania praw lub ich ignorowania będą praktycznie zawsze mieli chaotyczny zapis, co nie przysłuży się partnerce, nawet jeśli na swój sposób skradną jej serce. Jeśli jednak wybierze partnera o dobrych cechach, zdolnego do ukazania wyższych aspiracji duchowych oraz społecznych, można powiedzieć, że trafiła na główną nagrodę w loterii, a więc wygrała los na loterii. Taki partner przekaże mnóstwo wspaniałych cech oraz zalążków dobra, z których skorzysta nie tylko kobieta, lecz i każde jej dziecko. Dobre cechy wybijają się znacznie mocniej niż złe i choć mogą być początkowo niewidoczne, to ich działanie jest mocnym błyskiem wśród trudności życia. I każdy dobry aspekt będzie zmieniał skojarzony z nim aspekt negatywny, gdyż w zapisie może istnieć tylko jeden z biegunów dualności charakteru. I te dobre cechy przezwyciężają swą energią i precyzją nawet wielką emanację chaosu negatywnych aspektów. Jak jest z tą telegonią u mężczyzn? U mężczyzn kobieta pozostawia zapis, który często można skojarzyć z formą przejęcia. Oznacza to, że pierwsza partnerka swoim zapisem, zapisem będzie korygować zachowanie energii mężczyzny, aby ten skupił się na niej i był podatny na jej wpływ, a przez to nie poszukiwał innych kobiet. To bardzo naturalne podejście utworzone przez energetykę kobiet od czasów starożytnych. Do dziś jest uznawana za formę magii seksualnej dostępnej głównie kobietom, gdyż mężczyźni swoim zapisem starają się pozostawić informacje o sobie. Naznaczony zapisem kobiety mężczyzna zmieni swoje zachowanie i będzie poszukiwał kobiet podobnych do swojej pierwszej miłości, z którą miał kontakty seksualne. Jeśli kobieta nie była odpowiednia, to jej zapis będzie przeszkodą dla mężczyzny z powodu rozchwianych informacji i dużej niestałości zapisu. Jedną z funkcji zapisu u kobiet jest zdolność łączenia wielu aspektów razem, przez co negatywna mieszanka może nabrać bardzo nieprzyjemnych skutków w energetyce mężczyzny.
Jeśli kobieta będzie dla niego odpowiednia, to jej zapis wzmocni dążenie do wyższych aspektów duchowych oraz ulepszy już posiadane cechy o pierwiastek żeński, który uczyni jej bardziej rozwiniętym i bogatymi w przejawianiu. I kobieta o dobrych cechach będzie potężnym wsparciem, który pozwoli mężczyźnie na szybszy rozwój wielu jego talentów oraz zalążków dobra, które w nim są. Więc moc kobiety jest silniej wpojona w zapis i zawiera w sobie większą siłę modyfikującą działanie energii u mężczyzn. Przez to, powiedzmy, nieodpowiednia, tak zwana zła partnerka może być istnym zejściem do piekła, czego tak naprawdę bali się średniowieczni kapłani, posądzając o kuszenie. Gdy będąc dobrą jest niczym schody do nieba. Czyli moc mężczyzny polega na udzieleniu energii o konkretnych właściwościach, które umożliwiają utworzenie sił zdolnych do utrzymania się w dowolnych warunkach, jak i pędu do rozwoju w każdym kierunku. I wzajemnie połączone moce pierwiastków umożliwiają udzielenie dziecku wszelkich błogosławieństw, jak i przywar rodziców. Nie ma więc szczególnego braku równowagi w kwestii poczęcia dziecka. Obie strony jednakowo dają równie istotny wkład, choć rzecz oczywista, tylko kobiety są w stanie rodzić dzieci. Więc telegonia nie wskazuje jednak znaczącej przewagi żadnych ze stron. I jeżeli chodzi o telegonię i oczyszczanie zapisu, czyli jeżeli człowiek dowiaduje się tak naprawdę o konsekwencjach, jakie niesie ze sobą telegonia, częstym pytaniem jest, jak to odwrócić, co z tym zrobić. I zapis zarówno u kobiety, jak i mężczyzn jest praktycznie nie do zmiany, jeżeli nie nastąpią pewne warunki. I przede wszystkim jakkolwiek, jakakolwiek transformacja czy też usunięcie zapisu jest możliwe, tylko gdy przepływ energii za to odpowiadający jest aktywny, a więc podczas seksu. Nie jest możliwe usunięcie zapisu czy też jego przekształcenie przy na przykład masturbacji. I moment orgazmu jest dla obu płci tym momentem, w którym przepływ zapisu jest najsilniejszy. U mężczyzn jest on sporo krótszy i trwa zwykle takie dziesięć piętnaście sekund przed orgazmem i zaledwie pięć sekund po orgazmie. W tym czasie wydaje około piętnaście tysięcy jednostek energii. U kobiety strefa przyjmowania zapisu jest zdecydowanie dłuższa i sięga apogeum w trakcie orgazmu. Długość strefy zapisu to nawet sześć minut przed i w czasie i po orgazmie. W tym momencie jest w stanie przyjąć nawet do pięćdziesięciu tysięcy jednostek energii. Większość treści wydaje się niemożliwa do usunięcia, jedynie poprzez właśnie głęboką miłość z partnerem. I zapis telegonii można zmienić za pomocą ingerencji wychodzących z doświadczenia uzdrowiciela lub poprzez rytuały inicjujące wpływ elementali, zwanych na przykład żywiołami lub z pracy z aniołami. Za klasyczny przykład uważa się modlitwę o błogosławieństwo do Archanioła Gabriela, który to jest aniołem zwiastowania i sprawuje pieczę nad duszami wcielającymi się na ziemię. To on odpowiada za sumę błogosławieństw, a właśnie na tym opiera się zapis telegonii. I takie naturalne oczyszczanie telegonii, takich polecanych metod dostępnych każdemu przeciętnemu człowiekowi, istnieje tylko prewencja, czyli przygotowanie energetyki ciała na tyle dobrze, aby zapis nie zaszkodził lub był najmniej chaotyczny. Na przykład u kobiet występuje comiesięczne krwawienie. Jest to właśnie świetny sposób na oczyszczanie i właśnie w ten sposób kobieta doznaje przecudownego oczyszczania i w ten sposób usuwa starą tkankę, która może utrzymywać zapis. U mężczyzn proces usuwania następuje poprzez prostatę, która jest ośrodkiem o największej sile, czymś w rodzaju energii łączącej młot i kowadło ze sobą. I gdy podczas podniecenia seksualnego aktywuje się możliwość przekazania zapisu, prostata może oczyścić zapis z rzeczy niepasujących w jego zapisie, a przy odpowiedniej sile całkowicie zniszczyć zapis. I sam proces nie jest jednak tak prosty, gdyż istnieje masa blokad psychicznych, które nie mają prostych sposobów oczyszczania takich jak u kobiet. Jak można oczyszczać? No na pewno przez wpływ kundalini. U człowieka kundalini ma grubość ludzkiego włosa, a jednak dalej zachowuje swoją siłę. I tutaj możemy właśnie próbować oczyszczać te zapisy z negatywnych aspektów właśnie przy dłuższym działaniu kundalini. Poprzez pracę w obszarze wzgórka łonowego lub nad podstawą penisa. W tych miejscach energetyka utrzymuje punkt zapisu gotowy do przekazania lub przejęcia w zależności od aktywności i przepływu energii. Również poprzez pracę z czakrą sakralną i układem bursztynowym. Czakra główna oraz jej czakry boczne biorą bezpośredni udział przy zapisie telegonii. To dzięki nim jest odpowiednio silna polaryzacja i możliwość takiej wymiany zapisu. Odpowiednich i ustawienie i utrzymanie czystości sprzyja zmianom zapisu. I telegonia a nauka. Najczęściej przytaczanym przykładem telegonii wśród naukowców dziewiętnastego wieku był opis hodowli koni prowadzonej przez lorda Mortona. Hodowca chciał stworzyć nową odmianę, to też doprowadził do pokrycia klaczy konia przez samca zebry i z powodu zbyt dużej rozbieżności genów nie doszło do zapłodnienia, ale jakiś czas później ta sama klacz została pokryta przez ogiera rasy agryjskiej. I ku zdziwieniu źrebię wykazało cechy fizyczne zarówno konia, jak i zebry. I całe doświadczenie opisał Charles Darwin i pomimo obiecujących z początku wyników, późniejsze badania nie dowiodły, by telegonia faktycznie działała. Podczas gdy sprzeczność z prawami Mendla miała stanowić gwóźdź do trumny teorii telegonii. Po niespełna półtora wieku ta doczekała się swojego renesansu. Mimo że dotąd telegonia i nauka nie szły ze sobą w parze, to najnowsze badania doprowadziły do odkrycia fenomenu na nowo wśród much. W dwa tysiące czternastym roku naukowcy wielokrotnie powtórzyli eksperyment, w którym parowali samicę muchy Z dwoma różnymi samcami. Co ciekawe, potomstwo przejawiło cechy pierwszego samca, nawet jeśli testy genetyczne potwierdziły ojcostwo drugiego. I fakty te wykazały, że telegonia to zapis przekazywany przez niegenetyczne wzorce, a to z kolei stoi w sprzeczności z prawem Mendla. Kolejne badania sugerują, że zaś, że telegonia może być zapisem w D N A. Telegonia czy nauka potwierdza też, że to prawda. W pewnym zakresie telegonia zyskała naukowe dowody potwierdzające swój wpływ, opisanym właśnie eksperymentem, który wywołał wiele kontrowersji i zachwiał przyjętymi za pewnik regułami. Można wnioskować, że telegonia i nowoczesna nauka spotkają się jeszcze nie raz. Jednak na ten moment naukowcy wciąż nie przeprowadzili jeszcze eksperymentów, które jednoznacznie potwierdziłyby lub zaprzeczyły telegonii u ludzi. Mam nadzieję, drogi słuchaczu, że nie był to temat do, dla Ciebie zbyt kontrowersyjny, ale nakreślił Ci jakby kolejną, kolejną sferę i kolejną przestrzeń, którą warto byłoby wziąć tutaj pod uwagę. Na moim kanale będę poruszać wiele różnych tematów, które będą mniej lub bardziej kontrowersyjne, ale chciałabym, abyś usłyszał, usłyszała i poszerzyła swoją świadomość, być może otwarła swoje przestrzenie umysłu również na inne aspekty, które mają miejsce tak naprawdę już od wieków i które mają również miejsce w naszym życiu tu i teraz. Dziękuję Ci za to, że jesteś, a jeśli czujesz, że te treści, które tutaj przekazuję, są dla Ciebie ważne, wartościowe, dowiadujesz się czegoś nowego, to zostaw swój komentarz, zasubskrybuj mój kanał, poślij dalej. Całuję, ściskam i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.